Czy zauważyłaś, że z biegiem lat kobiece ciało przechodzi znaczące zmiany, a wiele z nich jest ignorowanych lub traktowanych jako tabu? Być może dostrzegłaś drobne różnice w swoim ciele, ale nigdy nie zastanawiałaś się, co tak naprawdę za nimi stoi. Dzieje się tak, ponieważ gdy mowa o starzeniu się, większość rozmów koncentruje się na zmarszczkach, siwych włosach lub zmianach w poziomie energii. Ale dzieje się coś znacznie głębszego, coś, co może bezpośrednio wpłynąć na twoje samopoczucie, poczucie własnej wartości, a nawet życie intymne. Wraz z nadejściem menopauzy i spadkiem poziomu hormonów kobiece ciało staje przed wyzwaniami, które wykraczają daleko poza uderzenia gorąca. Zaczynają zachodzić subtelne zmiany, a jedną z najczęstszych i najmniej omawianych jest transformacja zdrowia intymnego. Nawilżenie już nie jest takie samo, wrażliwość może się zmniejszyć, a w niektórych przypadkach pojawia się częsty dyskomfort. Te zmiany nie następują z dnia na dzień, ale stopniowo mogą wpływać na jakość życia i to, jak kobieta postrzega samą siebie. Prawda jest taka, że większość kobiet zauważa te zmiany dopiero wtedy, gdy objawy zaczynają wpływać na ich codzienne funkcjonowanie. Drobne dolegliwości, takie jak lekkie przesuszenie czy sporadyczne podrażnienia, mogą się nasilać i przerodzić w poważniejszy problem, który wpływa nie tylko na zdrowie, ale także na przyjemność i intymność. Niewiele kobiet wie, że istnieją skuteczne sposoby na złagodzenie tych efektów i przeżycie tego okresu z większym komfortem, radością i pewnością siebie. To nie jest coś, co musisz po prostu zaakceptować jako część procesu starzenia. Istnieją rozwiązania, które mogą odmienić to doświadczenie i sprawić, że poczujesz się pewniej i bezpieczniej. Jeśli kiedykolwiek odczuwałaś dyskomfort, suchość pochwy, spadek libido lub zauważyłaś, że twoja relacja z intymnością się zmieniła, wiedz, że to nic niezwykłego i na pewno nie jest to coś, co powinnaś po prostu zaakceptować bez poszukiwania rozwiązań. Te zmiany są bezpośrednio związane ze spadkiem poziomu estrogenu, hormonu odpowiedzialnego za utrzymanie nawilżenia, elastyczności tkanek pochwy, a nawet krążenia krwi w okolicach intymnych. Bez niego tkanki pochwy stają się cieńsze, mniej elastyczne i bardziej wrażliwe, co może prowadzić do podrażnień, bólu podczas stosunku, a nawet zmniejszenia odczuwania przyjemności. I to nie wszystko. Wiele kobiet zgłasza, że oprócz zmian fizycznych, odczuwają także wpływ emocjonalny. Może to mieć negatywny wpływ na poczucie własnej wartości i sposób, w jaki kobieta postrzega siebie.
Niektóre kobiety czują się mniej kobiece, mniej pożądane lub wręcz tracą kontakt ze swoją seksualnością. Może to prowadzić do frustracji, niepewności, a w niektórych przypadkach nawet do dystansu w relacji z partnerem czy rezygnacji z życia seksualnego. To, co kiedyś było naturalne i przyjemne, może stać się źródłem niepokoju i unikania bliskości. Ale ta nowa rzeczywistość nie oznacza, że wszystko jest stracone. Intymność, przyjemność i pewność siebie nie muszą znikać z upływem czasu, wręcz przeciwnie. Dzięki odpowiedniej pielęgnacji można odzyskać zdrowie intymne, przywrócić pewność siebie i przeżywać ten etap życia w pełni. Wszystko zaczyna się od właściwej wiedzy i gotowości do wprowadzenia drobnych zmian, które mogą mieć ogromne znaczenie. Ale oto dobra wiadomość, nie tylko można zmniejszyć te skutki, ale także odzyskać przyjemność i pewność siebie, bez konieczności sięgania po ekstremalne rozwiązania czy inwazyjne zabiegi. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że zdrowie intymne wymaga troski, tak jak każda inna część ciała. Tak samo jak nawilżamy skórę, aby zapobiec jej wysuszeniu, czy wzmacniamy mięśnie, aby zachować witalność, tkanki pochwy również potrzebują odpowiedniej pielęgnacji i stymulacji, by zachować swoją elastyczność i dobre samopoczucie. To oznacza, że proste zmiany w codziennej rutynie mogą mieć ogromne znaczenie, a jeśli są wprowadzane konsekwentnie, mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki kobieta przeżywa ten etap życia. Na przykład odpowiednie nawodnienie jest kluczowe dla naturalnego nawilżenia. Woda odgrywa fundamentalną rolę w nawilżaniu tkanek i może pomóc w zmniejszeniu suchości pochwy. Odwodniony organizm gorzej radzi sobie z objawami menopauzy, ponieważ brak płynów osłabia elastyczność i naturalne nawilżenie błon śluzowych. Najlepiej jest pić wodę regularnie przez cały dzień, unikając długich okresów bez nawodnienia. Prosta, ale skuteczna wskazówka to rozpoczęcie dnia od dużej szklanki wody na czczo i trzymanie butelki pod ręką, aby zapewnić odpowiednią ilość płynów w ciągu dnia. Takie drobne zmiany przynoszą znaczące efekty w dłuższej perspektywie. Kolejną skuteczną strategią jest dieta. To, co jesz, ma bezpośredni wpływ na produkcję hormonów i zdrowie tkanek organizmu. Włączenie do diety produktów bogatych w fitoestrogeny takich jak soja, siemię lniane, ciecierzyca i nasiona sezamu może pomóc w naturalnym wyrównaniu poziomu hormonów, minimalizując objawy menopauzy.
Związki te działają w organizmie podobnie do estrogenu, pomagając zrekompensować jego naturalny spadek. Dodatkowo, spożywanie produktów bogatych w niezbędne kwasy tłuszczowe, takie jak omega trzy zawarte w łososiu, awokado i oliwie z oliwek, wspomaga nawilżenie komórek i poprawia krążenie krwi, co jest kluczowe dla naturalnej lubrykacji i wrażliwości intymnej. Aktywność fizyczna również ma ogromny wpływ na zdrowie intymne. Oprócz ogólnych korzyści dla ciała i umysłu, regularny ruch pomaga pobudzić krążenie krwi w okolicy miednicy, co sprzyja lepszemu dotlenieniu i odżywieniu tkanek pochwy. Oznacza to, że kobiety aktywne fizycznie rzadziej odczuwają skutki suchości i utraty elastyczności w okolicach intymnych. Ćwiczenia wzmacniające mięśnie dna miednicy, takie jak popularne ćwiczenia Kegla, pomagają zachować napięcie mięśniowe w tej okolicy, zapobiegając utracie wrażliwości, a nawet problemom takim jak nietrzymanie moczu. A najlepsze jest to, że można je wykonywać w dowolnym miejscu, bez zwracania na siebie uwagi, a ich wykonanie zajmuje zaledwie kilka minut dziennie. Dodatkowo aktywność fizyczna poprawia krążenie krwi, co korzystnie wpływa na pożądanie i reakcję seksualną. Kiedy krew krąży sprawniej po organizmie, reakcja na bodźce staje się intensywniejsza, poprawiając naturalne nawilżenie i zwiększając wrażliwość na dotyk. Aktywności takie jak spacery, joga czy taniec można łatwo włączyć do codziennej rutyny, pomagając utrzymać ciało w ruchu i wzmocnić więź z własną kobiecością. Być może jednak najważniejszym aspektem jest dbanie o siebie i ponowne nawiązanie więzi ze swoim ciałem. Wiele kobiet unika tego tematu i oddala się od własnej intymności, podczas gdy klucz do odzyskania przyjemności leży właśnie w zrozumieniu tych zmian i nauczeniu się nowych sposobów nawiązywania kontaktu z samą sobą. Intymność nie musi być postrzegana w taki sam sposób jak wcześniej, można ją na nowo odkrywać, eksplorować i przeżywać w zupełnie nowy, wzbogacający sposób. Jeśli to konieczne, stosowanie lubrykantów i nawilżających preparatów dopochwowych może być doskonałą opcją, aby przywrócić komfort i uczynić te chwile bardziej przyjemnymi. Nawilżacze pomagają utrzymać naturalną wilgotność tkanek przez cały dzień, natomiast lubrykanty są nieocenionymi sprzymierzeńcami podczas intymnych momentów, sprawiając, że stają się one wygodniejsze i przyjemniejsze. Wybór produktów na bazie wody, bez agresywnych dodatków chemicznych, może znacząco wpłynąć na jakość doświadczenia. Ponadto można rozważyć terapie hormonalne lub naturalne, zawsze pod nadzorem specjalisty.
Dla niektórych kobiet terapia hormonalna może być skutecznym rozwiązaniem łagodzącym najbardziej uciążliwe objawy menopauzy, podczas gdy inne mogą skorzystać z naturalnych metod, takich jak fitoterapia czy stosowanie specjalnych suplementów. Najważniejsze jest to, aby wiedzieć, że istnieją bezpieczne i skuteczne sposoby na odzyskanie komfortu, pewności siebie i jakości życia. Ten etap życia wcale nie musi oznaczać dyskomfortu i ograniczeń. Wręcz przeciwnie. Dzięki odpowiedniej trosce może stać się okazją do ponownego odkrycia swojego ciała, wzmocnienia więzi z samą sobą i przeżywania swojej seksualności z większą swobodą i radością. Odpowiednia wiedza i właściwe podejście robią ogromną różnicę, a najlepsze jest to, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć. Najważniejsze jest, aby pamiętać, że ten okres absolutnie nie oznacza końca życia intymnego, wręcz przeciwnie. Dzięki odpowiednim działaniom, wiedzy i drobnym zmianom w codziennej rutynie można przeżywać ten etap z jeszcze większą przyjemnością, pewnością siebie i satysfakcją. Ciało może się zmieniać, ale pragnienie, więź i zdolność do odczuwania przyjemności wciąż są obecne, choć w nowy sposób. Dbanie o zdrowie intymne i akceptowanie tych zmian może otworzyć drzwi do jeszcze głębszych i bardziej satysfakcjonujących odkryć. Teraz chcę usłyszeć Twoją opinię, czy znałaś już tę strategię? Czy doświadczyłaś tych zmian lub znasz kogoś, kto zmagał się z tymi wyzwaniami i szukał skutecznych rozwiązań? Twoje doświadczenie może pomóc innym kobietom zrozumieć, że ten temat nie musi być tabu i że naprawdę istnieją skuteczne sposoby na odzyskanie dobrego samopoczucia i pewności siebie. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, stwórzmy przestrzeń do rozmowy i wsparcia. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, ponieważ w kolejnych filmach przyniosę więcej wskazówek, odkryć naukowych i naturalnych strategii, które pomogą Ci zadbać o zdrowie, jakość życia i intymność. Do zobaczenia w następnym filmie.